Królobójca zagrał nam na nosie. Porwał Triss Merigold. Zupełnie jakby życie Foltesta mu nie wystarczyło i musiał mieć również jego byłą doradczynię. Nie namyślając się długo, zaokrętowałem się na barkę i zabierając ze sobą Geralta, ruszyłem w głąb Doliny Pontaru. Tam właśnie, na terenach zwanych Górnym Aedirn, obozuje armia króla Henselta. Otóż to król. To słowo klucz w moim planie pochwycenia królobójcy. Oddziały specjalne króla niech mu ziemia lekką będzie Foltesta przycichły jakby, nie uraczywszy nas w trakcie całej podróży ani jednym dowcipem z gatunku na ile sposobów można oskurować elfa. Co dowodzi mojej tezy, że umysł ludzki jest w stanie wytworzyć pewną skończoną ilość okropności, nim najdzie go jakiś rodzaj refleksji.
Jaskier filozof. Dolina Pontaru. Górne Aedirn.
To dopiero musiała być jatka. Ile kości? Skąd Glevissig wzięła tyle mocy?
Nie podniecaj się, Detmold. Widok czaszek i szkieletów zawsze tak na ciebie działa?
Drwij sobie do woli. To jest magia. Takimi czarami wygrywa się wojny. Tysiące ofiar w jednej chwili. Mm! Potęga, zniszczenie, zagłada.
Sabrina Glevissig skończyła na stosie, a Dolina Pontaru wciąż należy do Aedirn.
Aedirn to żywy trup. Dni tego nędznego królestwa są policzone i żadna chłopska rebelia tego nie zmieni.
Mylisz się, Detmold. Ten kraj żyje. Czuję to. Jest jak stary, ranny niedźwiedź, pokryty bliznami, szarpany przez psy, ale wciąż śmiertelnie niebezpieczny. To będzie dobra wojna.
Ależ panie, baronowie z Aedirn nie ośmielą się wystąpić przeciwko tobie. Za chwilę się o tym przekonasz. Wszystko przygotowałem.
Zdecydowanie wolę Henselta niż, niż Stennisa.
Panie, niech żyje król!
No. Chociaż oboje mają swoje wady. Henselt to jed... on jest takim, takim no prawdziwym królem, ale on też ma swoje za uszami trochę.
Baron Felard zawsze dawał do zrozumienia, że chętnie zmieni barwy.
Felard to szuja jakich mało.
A reszta panicznie boi się Saski i jej chłopsko-nieludzkich bojowników. Nie są gotowi do wojny i wiedzą o tym.
A szczeniak Demawenda też się sprzedał?
Książę Stennis nie odpowiedział, ale Felard zapewnia.
Muszę mu spojrzeć w oczy. Wtedy będę wiedział, z jakiej gliny jest ulepiony.
Witamy uniżenie jego wysokość Henselta, króla Kaedwen, spadkobiercę rodu jednorożca, pana na Ard Keraik, arcyksięcia Ban Ard, pogromcę Nilfgaardu.
Witamy na edirnskiej ziemi.
Ile chcecie?
Wasza wysokość raczy żartować.
Jestem śmiertelnie poważny. Ile za wasze podpisy?
Myśleliśmy o kwocie stu tysięcy koron nowigradzkich i tytułach markizów.
Uhuhu.
Górne Aedirn to kopalnie węgla i srebra, liczne manufaktury, jedyny po tej stronie Jarugi kamieniołom białego marmuru oraz szlak handlowy wschód-zachód.
Mówimy o Dolnej Marchi. Radzę nauczyć się nowego nazewnictwa.
<clears throat> W zamian złożymy hołd lenny waszej wysokości i uznamy za prawowitego suzerena tych ziem.
Ostro lecimy. Ostro.
Nic wam nie dam. Wasze podpisy są bezwartościowe. Nie potrzebuję ich.
Łatwo.
Ale wasza wysokość, bez naszego poparcia zawsze będziecie najeźdźcą, okupantem, wrogiem. Lud Aedirn...
Lud Aedirn słucha Saski Smokobójczyni i księcia Stennisa. To z nimi chcę rozmawiać.
Panie, smokobójczyni idzie tutaj z poselstwem.
Jakaś dziewka idzie.
Doskonale! Zapraszam!
A tak z ciekawości, ile kosztuje górny Aedirn?
A ty ile bierzesz, dziewko?
Królu, każ temu padalcowi zawrzeć pysk, inaczej wsadzę mu jego koguta w żyć i tak zakręcę, że zapieje i zamiast południa zrobi się poranek.
Ja? Panie, każ ją pojmać!
Ale on jest, kurczę, hardy i nie da. Dobra, powiedzmy, że to.
Zawrzyj pysk, Detmold! Podoba mi się ta Saskia. Mów, kobieto, czego chcesz?
Królu, wycofaj swe wojska. Uznaj niezawisłość górnego Aedirn.
Nie. Nie.
Skończ prześladowania nieludzi i pozwolimy opuścić granice swego królestwa.
Nie. Nie.
Ocalisz siebie i własną armię.
<laughs> Masz jaja, kobieto. I co będę z tego miał? Moi żołnierze uznaliby mnie za tchórza. Jestem Henselt z Ard Karaik. Nie zwykłem uciekać przed niewiastami, nawet jeśli zabijają smoki.
Jest jeszcze jedno wyjście. Ty i ja, królu. Tutaj, teraz. W obecności ludzi i bogów wyzywam cię. Jak za dawnych czasów, gdy światem rządzili ludzie honoru. Zwycięzca bierze górny Aedirn.
Dziewczynie rzuciło się na głowę. Wyzywać króla?
Panie, to jakiś absurd. Zgnieciemy ich w bitwie, a ta dziewka może być niebezpieczna. Ponoć zabiła smoka.
Dobra, walczymy z nim, kurt.
I właśnie dlatego będzie godnym przeciwnikiem. Nie zawiedź mnie, smokobójczyni! Pokaż, na co cię stać!
Zaczynajmy!
W rycerskim pojedynku zmierzą się Henselt z Ard Carraigh, król Kaedwen, senior Caingorn i Malore, ostatni z rodu jednorożca i Saskia, dziewka, co smoka ubiła.
Dobra, w tym miejscu. Saskia, dziewka, co smoka ubiła.
Zwycięzca bierze górne Aedirn. Niech bogowie rozsądzą.
O,
Poczynajcie!
Łap za broń!
Dobrze. Chodź tu. Ej. No skubana ma tarczę, jak ja mam walczyć na tarczę? Śmieszne hitboxy. Dobrze, brawo. Dobrze.
Stać! Przestańcie w imię Krewe, Frey i Melitele!
Heniu. Coś ty zrobił, Heniu, coś ty zrobił. Heniu się zezłościł. Heniu jest słaby, Radowid mu najeb. Ojej. Ubrudził się keczupem, o. W tym samym czasie. Zywik, no.
Ej, stać!
Co z tobą, Zywik? Gorzała rzuciła ci się na mózg? Nie poznajesz mnie?
Jasna chędożona cholera, po coś go tu przyprowadził Roche?
To Wiedźmin.
Wiem psia mać, kto to jest, królobójca sakramencki, pod królewskim obozem. Nawet go nie związali.
Spokojnie, chłopcy. Wiedźmin nie jest mordercą, ręczę za niego. A co do króla, to właśnie z nim muszę się widzieć.
No to se poczekasz, jaśnie rycerzu, od zadań specjalnych.
Hmm.
Ani drgnij, mutancie. Leć no, który posetnika i linę przynieście, zwiążemy go.
Daj spokój, Zywik. Nie ma potrzeby. Mówiłeś, że gdzie jest król?
Gdzieś na polach prowadzi negocjacje. Hej, królobójco, rzucisz broń po dobroci, czy mamy ci wpakować bełta w żyć? Nie ruszaj się.
Nie, Geralt ma go w dupie.
Ani drgnij. Łapy w górę! Strzelać! Rozwalić go!
Lala.
Co jest, kurwa?
Nie wiem, jakaś łuna. Kurna. Króla popchał. Zombie, zombie. Nie mogło zabraknąć. <laughs> No, jaki żołdak popchał króla. Nie, nie, po prostu. Nie wierzę.